Witam serdecznie, Magdalena Bienia, dyrektor klubu Oriflame. Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was krótkie wideo, a przynajmniej zamysł jest taki, żeby było krótkie, okaże się za chwilę, jak skończę nagrywać, ile trwa, żeby przekazać Wam informacje i pokazać Wam najlepsze oferty, jeśli chodzi o kosmetyki do makijażu, które możecie znaleźć w katalogu numer trzy Oriflame. Katalog numer trzy, ten z piękną panią, sugerujący, że fantastycznie jest być kobietą, jeszcze obowiązuje nas przez tydzień i w tym katalogu znajdziemy świetną kolekcję Giordani Gold, specjalna edycja kosmetyków do makijażu. Mamy trzy cienie, trzy błyszczyki i perełki, puder w perełkach, który jest niesamowicie lubiany przez większość klientek, ale tym razem jest w takiej specjalnej, szczególnej wiosennej odsłonie. Kolory tych perełek są, można powiedzieć, wręcz takie zastanawiające, bo są fioletowe, są różowe, są zielone, białe i żółte. Każde z nich ma sprawiać, że nasza cera będzie bardziej rozświetlona, bardziej gładka, że zaczerwienienia na przykład nie będą wtedy tak bardzo widoczne, jak by to było, gdybyśmy sobie tych perełek nie zastosowały. No i oczywiście mają nam pięknie też wygładzić skórę, sprawić, że będzie miała większy blask, że nie będzie widać na niej zmęczenia. Także polecam. Tak wygląda kolekcja. Cienie bardzo fajnie się utrzymują, można je rozcierać również na powiekach, można łączyć je ze sobą, delikatnie się mienią. Kolejna taka godna polecenia nowość to są kredki do ust. Kredki, które są w kilku kolorach, bodajże w sześciu, także każda z pań może sobie dobrać coś do swojego typu urody. Ja dla siebie dobrałam wibrującego, wibrującego migdała, <laughs> więc mam go na ustach. Myślę, że jest ok. Kredki są dodatkowo wzbogacone o witaminę E, także bardzo fajnie nawilżają usta. Są dzięki nim te nasze usta takie gładkie, ładnie się trzymają również dosyć długo, są trwałe, także myślę, że tutaj mogę się pod nimi podpisać i też polecić, tak żeby przetestować, sprawdzić, no poza tym fajny gadżet, pomadka w kredce. Na kolejnych stronach, strona trzydzieści pięć katalogu, mamy podkłady. Podkłady dosyć uniwersalne, można powiedzieć, dla kobiet mieszkających w miastach. Podkłady, które nawilżają, matują, bardzo fajnie się rozprowadzają, są gęstsze niż na przykład podkłady adaptacyjne, natomiast Mimo tego one się też fajnie będą łączyć ze skórą, no i mają większe właściwości kryjące. Kilka stron dalej, mój ulubieniec, czyli tusz Wonder, tyle tylko, że jeszcze w odsłonie takiej specjalnej, tak zwany Dramatize, czyli tusz, który jest czarniejszy od czarnego, z pigmentami węglowymi, przepięknie podkreśla rzęsy, pogrubia, wydłuża, podkręca, rozczesuje, no można powiedzieć, że robi z rzęsami wszystko, co kobieta mogłaby sobie życzyć, aby tusz robił. I na kolejnych stronach, czyli strona czterdzieści czterdzieści jeden w katalogu, dwa świetne produkty, które na pewno trzeba mieć u siebie w domu. Pierwszy z nich to jest płyn do demakijażu, taki we fioletowym opakowaniu. Płyn, który jest tak zwanym płynem trzy w jednym, jest to płyn micelarny, także nadaje się do oczu wrażliwych. Jeżeli któraś z pań, która ogląda to wideo, cierpi właśnie z powodu jakiejś nadwrażliwości oczu i ma podrażnienia częste, to na pewno ten płyn będzie dobrym rozwiązaniem. Nadaje się również dla osób, które noszą szkła kontaktowe, więc tutaj też wszystkie panie zachęcam do tego, żeby sobie go przetestowały. I ma również właściwości nawilżające, zmniejszające opuchnięcia wokół oczu. Także, no, tak jak powiedziałam, trzy w jednym, pełna kompleksowa ochrona oka właściwie, no i demakijaż, bo taki jest podstawowy cel tego właśnie kosmetyku. Wystarczy go przyłożyć do powieki, przytrzymać przez kilkanaście sekund i on nam przepięknie rozpuszcza cały tusz, całe cienie, czyli wszystko, co tutaj żeśmy sobie na oko nakładały. I przykładamy później w kierunku nosa, sobie ścieramy, żeby nam do oka nic się nie dostało. Także te panie, które z mojego polecenia już korzystają z tego płynu, to mogą się na pewno też zgodzić, że warto było zainwestować w siebie te kilkanaście złotych. I mazak stylo. Czarna kreska, precyzyjnie zrobiona mazakiem, idealny, wygodny, świetny do, pod kątem trwałości. No ja od momentu, kiedy użyłam go po raz pierwszy, powiem szczerze, że było to nie tak całkiem dawno, to jestem w nim zakochana i właściwie każda czarna kreska, która pojawia się na moich oczach, to jest właśnie zrobiona tym mazakiem, więc też tutaj mogę zdecydowanie polecić i zachęcić Cię do tego, żebyś sprawdziła. A jeżeli lubisz taki makijaż, jeżeli robisz sobie czarną kreskę albo brązową, bo jest jeszcze wersja brązowa, no to na pewno będziesz zadowolona z tego kosmetyku. Tyle odnośnie kosmetyków do makijażu. To są te, po które warto sięgnąć w katalogu numer trzy. Został tydzień, żeby złożyć z niego zamówienie, także zapraszam serdecznie na zakupy albo do konsultantek, albo na stronę internetową. Możesz wejść na w w w kropka kosmetyki taniej kropka e u i tam zarejestrować się do klubu po to, żeby kupować dla siebie kosmetyki Oriflame ze zniżką. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!